Siemanko ludzie, pragnęliście Minecrafta, macie Minecrafta. To jest Krzychu. Krzychu.
Co? Dobra, dzień dobry. Można powtórzyć? No kurwa, źle wyszło.
Nie możemy powtórzyć.
<laughs> Nie pierdolę.
Krzychu. <laughs> Krzychu jest pierwszy raz na YouTubie, więc się trochę wstydzi. Okej.
Jak pierwszy raz?
Pierwszy raz coś nagrywasz.
No dobra.
No właśnie.
Na co nagrywam? Może na telefon nagrywałem, ale nie wrzucałem. <laughs>
<laughs> Tak więc <laughs> jesteśmy na mapie Survival Island. Mamy tam jakieś zadanka na stronie wypisane. Tutaj gdzieś zrobiłem jakąś tablicę czy coś w tym stylu. I będziemy tutaj grać. Ogólnie zadań jest, jest. Chwila, nawet nie wiem, ile jest zadań. Dlaczego mam tą stronę wczytaną w Internet Explorer? Oj dobra, nie chce mi się tego szukać teraz.
Twoja wina, że używasz gówna.
Nie używam gówna, tylko samo się tak załadowało.
Wow.
Dobra, tak więc yy, niebawem spodziewajcie się pierwszego odcinka. Krzycha biorą schizy. No, brawo, teraz mi się włączył Internet Explorer. <laughs> Gówno jakich mało. Krzychu wygląda trochę jak Damianero na skinie. <laughs>
A po nim jestem. <laughs>
To jest Minecraftowy Damianero. Właśnie jest P V P?
Nie ma.
Jest. Tylko teraz mamy Creative'a. O. <laughs> Zniszczyłem Dirta. Okej. Tak więc do zobaczenia w pierwszym odcinku. Na razie. No pożegnaj się!
Do widzenia.
<laughs>